Odkrywam z tego względu, żeby się od razu po pierwszej karcie nie sugerować odpowiedzią. Jak sobie spojrzę już na cały układ, to wtedy y, łatwiej mi się zdystansować do pytania. Natomiast w długich układach to y, ładnie to po kolei wychodzi. Przeszłość, teraźniejszość, przyszłość. Już można zawsze, rozkładając karty, zacząć coś mówić. Zapraszam do es em esów, zapraszam do telefonów. Mam nadzieję, że będę mogła jeszcze poodpowiadać na Państwa pytania. A teraz y, dalej sprawy dotyczące miłości i tej pozytywnej strony karty czwórki monet. Odpowiednie podejście do finansów obojga partnerów, czyli nie mamy tutaj jakichś przepychanek, nie mamy swojej własnej kasy, wszystko jest wspólne, wszystko jest uzgadniane. Jest to naprawdę takie bardzo dobre i pozytywne podejście. Jeżeli pytamy się o osobę, która nas interesuje, to czwórka monet może wskazywać, że jest to osoba wiarygodna finansowo. Jeżeli pytamy o związek, jaki nas czeka, to czwórka monet pokazuje, że związek może być tak naprawdę stabilny materialnie. Czyli nie są to monety takie bardzo miłos-, miłosnymi kartami, ale wskazują raczej na dobre związki. Mówiłam również o tej złej stronie, że kiedy chcemy czegoś więcej od związku, to ktoś może tutaj być takim uczuciowym skąpcem i zatrzymać się na pewnym etapie, ale myślę, że te złe strony omówię już w następnym programie. Tutaj trzeba śledzić nasze napisy, kiedy która wróżka jest. Mam nadzieję, że również Państwo będą tego słuchać. Ja na dzisiaj będę się już powolutku żegnała. Chciałam oczywiście jeszcze raz przypomnieć i podkreślić, że w bardzo prosty sposób możemy pomóc sobie w to święto wikańskie, w ten wikański sabat, uzyskać miłość i oczyścić energię, paląc świece we wszystkich pomieszczeniach i zapalając jak latarnie wszystkie mm, żarówki, które mamy w domu. Natomiast jedząc serek z miodzikiem, oczywiście przyciągamy w nasze życie miłość. Na dzisiaj już to wszystko. Do widzenia i dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.